Mateuszku, pamiętasz tą literkę? Co to za literka?
I.
I. To czytamy, tak?
Tak. O, to, mama, tata.
A tu?
Wykrzyknik.
Nie, to nie jest wykrzyknik, to jest literka I.
I. T. I, T.
Nie, Mateusz, I.
Tata.
Tata.
Mama ma sukienkę i koszulkę.
Co to jest? No, bluzeczka.
Można powiedzieć koszulkę.
Dobrze, czytamy dalej.
Tata ma kapelusz i rękawiczki.
Tak, to jest tu.
A, to, T, I, M, I, Mimi, Timi,
Nie. Timi, tak.
M,
Nie. Tu jeszcze.
I,
Mhm.
M, I, M, I, Mi,
Mi, czyli tak.
Mi, Mimi, T, I, I, M, I, Mi,
Mm. Co na początku jest?
T, I, M, I, Mi, Timi.
Timi.
Ma
Zobacz.
roślinkę.
Jakąś roślinkę.
A M, I, M, I, Mimi ma
Co to jest?
marchewkę i kapustę.
Tak. Brawo.